W sobotę piłkarze częstochowskiego Rakowa zagrają o jedną szesnastą finału Pucharu Polski. Przy Limanowskiego w ramach pierwszej rundy podejmować będą pierwszoligowca z Głogowa. Marek Papszun wierzy w swoją drużynę i liczy na kolejny awans.
Graliśmy z pierwszoligowcem, jesteśmy w kolejnej rundzie. Rzeczywiście ten mecz sporo nas, nas kosztował i, i e, no sami zastanawialiśmy się, jak zawodnicy zareagują na, na ten duży wysiłek. Okazało się, że, że wygląda to dobrze, więc nie zmienialiśmy planów treningowych, trenowaliśmy dalej dwa razy dziennie, bo, bo no celem nadrzędnym i tak jest liga. Oczywiście nie lekceważymy tutaj Pucharu Polski, a wręcz przeciwnie, nastawienie jest takie, żeby zajść jak najdalej i, i dlatego bardzo będziemy chcieli ten mecz wygrać.
Zespół Rakowa jest cały czas budowany. W środę do drużyny dołączył Przemysław Oziębało, wcześniej kilku też nowych zawodników się pojawiło. Przemka i tych nowych, młodych zawodników zobaczymy w sobotę na boisku?
No, trudno powiedzieć, jeszcze <laughs> zastanawiamy się, jak, jak tą kadrę zbudować, bo mamy też sparring tego samego dnia. Musimy zobaczyć, jak zawodnicy będą wyglądali od strony fizycznej przede wszystkim. No, Przemek dołączył do nas yy, ostatnio, tak jak sam pan stwierdził, więc no, ma zaległości treningowe i, i musi je, je nadrobić. Czy będzie w kadrze, no okaże się jutro.
Jeżeli częstochowianie wyeliminują Chrobrego, w kolejnej rundzie na Limanowskiego zawita ekipa z Ekstraklasy.